Zaczęły się przygotowania do Dnia Wszystkich Świętych, chrześcijańskiej uroczystości obchodzonej pierwszego listopada ku czci wszystkich znanych i nieznanych świętych. Jest to także uroczystość osób, dla których celem jest życie prowadzące do zbawienia. Bliscy zmarłych chcą, by groby tego dnia były zadbane. Do wyboru jest cała gama kwiatów doniczkowych oraz sztucznych. Nad wyborem trzeba się zastanowić.
To zależy, kto co lubi, bo niektórzy zmarli lubią jasne kwiaty. Lubili, bo już teraz nie lubią, więc zostają jasne kwiaty, a jak ktoś starszy, no to wtedy już kupujemy kolorowe.
Sprzedawcy zauważają co roku inną modę w kolorystyce i gatunku kwiatów kupowanych na cmentarze. Dobrze sprzedają się wrzosy, zaś spośród chryzantem, w przeciwieństwie do jasnych, mały popyt jest na fioletowe.
W tym roku kolory takie złociste, białe, no i może żółte.
To wszystko zostanie ustawione na pomniku, który trzeba najpierw oczyścić. Wszyscy chcą zdążyć przed pierwszym listopada, stąd ruch na cmentarzu coraz większy. Ale przychodzi się tu nie tylko po to, by posprzątać. Wizyty mają głębszy cel.
Trzeba odwiedzać ich. Człowiek nieraz bez tej bliskiej osoby to życia sobie nie wyobraża z początku, jak odejdzie. To bardzo ciężko i mi się wydaje, taki kontakt jest jeszcze z nimi tutaj.
Dlaczego? Mamy swoich bliskich, których kochamy. Dlatego przychodzimy.
Jednak tłumy odwiedzających pojawią się tu trzydziestego pierwszego października i pierwszego listopada. Na ulicach w sąsiedztwie nekropolii zmieni się czasowo organizacja ruchu.
W rejonie cmentarza w Ełku zostanie wprowadzona czasowa zmiana organizacji ruchu drogowego od godziny szóstej w sobotę trzydziestego pierwszego października do godziny dwudziestej w niedzielę pierwszego listopada bieżącego roku.
Ulica Cmentarna zostanie zamknięta dla ruchu kołowego, natomiast Targowa będzie jednokierunkowa na odcinku od ulicy Kilińskiego do ulicy Matejki. I jeszcze jedna rada od policji.
Jeżeli wybieramy się na cmentarz samochodami, to pamiętajmy, aby w zaparkowanym aucie nie pozostawiać wartościowych przedmiotów. Mogą one stać się łatwym łupem dla złodziei. Natomiast wyjeżdżając z domu na dłużej trzeba pamiętać o dokładnym zamknięciu drzwi i okien.
W tych dniach będą wzmożone patrole drogowe i piesze, zarówno policji, jak i Straży Miejskiej oraz Żandarmerii Wojskowej.